Cześć kochani, witam serdecznie. Słuchajcie, kolejny piękny dzionek. No i co? Ja oczywiście zapraszam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie na kolejny niesamowity wypad na Tamizę, ale tym razem to jest naprawdę cała mistrzowska ekipa. Chodźcie i spójrzcie. No i siema, spójrzcie, no cała ekipa już jest. Tu są dziki, tu jest Adaś. Spójrzcie, tu jest jeszcze reszta całej ekipy, tam, tam daleko jest Andrzej, e, Bartek. Siema ekipa! Woo! Także kochani, nie ma co, lecimy. No ale teraz jeszcze, słuchajcie, czekają mnie takie schodki. O, spójrzcie, normalnie trzeba się tutaj teraz zbić w dół. Hopa, hopa, o, co dwie, hopa, hopa i na dole. No i słuchajcie, Michał wydziobał, e, zębami dziobał. <laughs> Jak kura normalnie dziobał, dziobał. E, słuchajcie, i wydziobał e, coś takowego.
Tak, na początku było rzym, rzymska ta bransoleta.
Michał, jak rzymska bransoletka, póki jeszcze była e, brudna, tak? Potem przemyłeś i było kilka opcji w sumie. Jaką opcję ty obstawiasz, Michał?
To wszyscy mówią, że to jest od lampy naftowej, nie?
Że od lampy naftowej jest prawdopodobnie tak.
Od szkła, nie? Czyli tutaj było szkło do góry.
A, z drugiej strony było szkło, tak?
Z drugiej strony, nie? Było szkło.
A tutaj się lampę otwierało i wlewało się ten, tak, jest to prawdopodobieństwo, że to właśnie jest to.
I otwierało. Ale pięknie zdobione jest.
Ale jest ładnie zdobione, nie jest to złotko, także nie podniecajmy się wszyscy, ale jest piękna znajdka, kolejna piękna znajdka, e, która leci do Michała torby, także Michał, gratki normalnie wielkie.
Jak zawsze.
Lecimy dalej. No i słuchajcie, jest piękny, o, właśnie mi upadł, piękny guziczek, który wam powiem szczerze, że myśleliśmy po części, że to może jest dziewiątka, dziewięciokaratowe złoto, ale on się zaczął utleniać, e, będąc na zewnątrz już około dwóch godzin. E, Także zdecydowanie to będzie miedziuszka, no ale guziczek, słuchajcie, jest naprawdę, naprawdę jest pierwsza klasa, kurde, dla mnie e, super, ja się cieszę potrójnie, bo coś znalazłem w dniu dzisiejszym, także lecimy dalej, heja. No to słuchajcie, kochani, nas czeka przeparkowywanko. Rafał już pojechał, Jacek pojechał, ja zapłaciłem, burżujem jestem i to powiem szczerze, E, chociaż nie wiem, dlaczego tak postąpiłem, ale zapłaciłem, wyobraźcie sobie, za dwie godziny parkingu e, w tym miejscu dwanaście funtów. dwanaście funia za dwie godziny, bo liczą sobie to od spalania emisji C O dwa, e, więc słuchajcie, wszyscy żeśmy przeparkowywali. A jeszcze Tomasza trzeba zgarnąć. E, no i wracamy z powrotem tam, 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 na Tamizkę.
No i teraz, kochani, należy się chyba e, konkretne pukanko. Patrzcie na tego kosiora. Jest e, hamerek, hamerek miedziany oczywiście, e, tak zwany rose farting. E, no słuchajcie, co tu dużo mówić, no kurde, piękny hamerek z Tamizy. Nie wiem jeszcze dokładnie, jak to rocznikowo wygląda, e, ale ja mu się na pewno później przyjrzę. No i spójrzcie, jest hamerek z Tamizy, także no kurde, fajnie, cieszy. Tu złotko, tu sreberka, tu hamerek. E, powiem wam szczerze, że coraz bardziej zaczynam tą Tamizę e, rozumieć e, i zaczynam nią żyć. O, tak mogę to ująć, bo fanty wychodzą coraz lepsze, ja się skupiam coraz bardziej. No i sukcesywnie, krok po kroku są rezultaty. Są rezultaty, powiem wam szczerze, cieszy, kurde, normalnie hammer! <laughs> O, masakra, normalnie dzień mam już e, zrobiony. E, także co tutaj dalej, kurde, lecę, lecę, jeszcze może coś ciekawego dzisiaj wpadnie, także do następnego, heja.
No i słuchajcie, dzień się zaczął i Andrzejek krzyczy, wyobraźcie sobie, złoto, złoto, nie wiem, gratulują mu. Nie wiem czemu, Andrzej, ale na dzień dobry daję ci ten. Co masz, chwal się. A jest obrączka, słuchajcie, jest złotko. Andrzej, Andrzej, jak to ocen-, jak to oceniasz? Kurna. Uhuhu. A słuchaj, miałeś, a miałeś iść do domu.
Kolejny. No nie, dzisiaj nie.
Dzisiaj nie. <laughs> Słuchajcie, nie ma co, kurde, Andrzej normalnie jest zdecydowanie mistrzem Tamizy. Ja wiem, że ci tutaj wszyscy ludzie obecni potwierdzacie to, co nie? Kurna, normalnie Andrzej jest zdecydowanie mistrzem Tamizy. Nie ma drugiego takiego. Jest ta obrączka, pokaż jeszcze raz. Andrzej, co to będzie?
Złoto.
Ja wiem, ale masz jakieś ten?
W środku jest punca, ale nie widzę. Zaraz zobaczę.
Pokaż ja ten, trochę może stare cygańskie, ktoś to mówi. No wygląda, wygląda.
dwadzieścia cztery K.
dwadzieścia cztery K jest? <laughs>
Pokaż.
No złotko, słuchaj. Poczekaj, poczekaj, Adaś.
Grama ma, nie?
Ale na wierzchu leżała?
Słuchajcie, są zdecydowanie punce w środku. E, no coś pięknego, kurde. Andrzej, mistrz świata. Adaś, lecę na twoje ręce. Andrzej, kurda, normalnie gratki jeszcze raz, brachu. Jesteś przekozak. Powiem brzydko, jesteś przechuj. <laughs> Lecimy dalej.
A teraz e, słuchajcie, e, piękny garnek, taki kurde, słuchajcie, stary z dzióbkiem, e, co się kładło na ogień normalnie i robiło się herbatę, także...
Tam masz jeszcze żelazko, Adaś.
A jeszcze obok żelazko, kurde, widzicie, słuchajcie, Michał jeszcze żelazko przyniósł, no rzeczywiście jest dysza od żelazka. Także kurde, Michał, normalnie gratki, panie.
Znaczy to to jest albo czajnik,
To jest chyba czajnik raczej.
albo ten, nocniczek yy, szpitalny.
<laughs> Nie, to będzie czajnik.
Bo nie, to jest czajnik, nie? A, a, aluminiowy czajnik.
To jest raczej na pewno czajnik. No i jest do tego lustereczko, mówię lustereczko, kurde.
Żelazko.
Żelazko, dobrze, żeś mnie poprawił, bo kurde, wiecie co, po tym Andrzeja Złotku to się trochę podnieciłem, także mogę popełniać błędy, przepraszam.
No i wrócił, słuchajcie, kochani, Bartek z synem i spójrzcie, co przynieśli. Sześć telefonów i jednego wielkiego iPada. No masakrystycznie. Gratuluję, Bartek, tobie i synowi.
To spójrzcie, ekipa z niebieskiego jeepa. E, słuchajcie, kochani, my kończymy zabawę na dzisiaj. E, wy możecie pomachać, jak macie ochotę oczywiście. E, trzymajcie się bardzo cieplutko, oczywiście nie zapomnijcie e, o czymkolwiek e, dla nas, czyli jakiś like, subik, komentarz e, mile widziany. Trzymajcie się bardzo cieplutko, pa pa! Pa! Pa!